trzynastego sierpnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego trzeciego roku w Jurczycach pod Krakowem urodził się człowiek, który odegrał jedną z kluczowych ról w odzyskaniu przez Polskę niepodległości. Generał broni Józef Haller, patriota, żołnierz, społecznik, dowódca Błękitnej Armii, symbol walki o wolność i godność narodu. Jego życie to opowieść o odwadze, wierze i niezłomności. Pochodził z rodziny o silnych tradycjach patriotycznych. Ojciec walczył w powstaniu styczniowym, dziadek w listopadowym. Wychowywał się w atmosferze religijności i miłości do ojczyzny. Uczył się we Lwowie, Koszycach i Hranicach, a następnie studiował artylerię w Akademii Technicznej w Wiedniu. W roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym rozpoczął służbę w armii austro-węgierskiej, gdzie dosłużył się stopnia kapitana. W roku tysiąc dziewięćset szóstym zawarł związek małżeński z Aleksandrą Sale, córką marszałka powiatu brodzkiego. Wkrótce potem objął administrację majątku teścia w Wysocku pod Brodami. Z tego małżeństwa narodził się ich jedyny syn, Eryk Maria Haller, późniejszy rotmistrz czternastego Pułku Ułanów Jazłowieckich. W czasie pierwszej wojny światowej dowodził drugą Brygadą Legionów Polskich. Po szarży pod Rarańczą przedarł się przez Rosję do Francji, gdzie objął dowództwo nad Błękitną Armią, potężnym, siedemdziesięciotysięcznym wojskiem złożonym z ochotników z całego świata. W roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym armia ta przybyła do Polski, by walczyć o granice odrodzonego państwa. Rok później, dziesiątego lutego, generał Haller dokonał symbolicznych zaślubin Polski z Bałtykiem w Pucku, wrzucając pierścień w morskie fale. W czasie wojny polsko-bolszewickiej dowodził frontem północnym i armią ochotniczą. Po przewrocie majowym wycofał się z życia wojskowego, a podczas drugiej wojny światowej działał na emigracji w Londynie. Zmarł czwartego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Jego prochy sprowadzono do Polski w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim. Generał Józef Haller, nie tylko żołnierz, ale symbol odzyskanej niepodległości. Jego życie to lekcja odwagi, wiary i niezłomności.